Przede wszystkim, żeby mieli marzenia, żeby nie bali się marzyć, ale też je spełniać. Żeby byli dobrymi, uczciwymi ludźmi, którzy mogą sobie odpowiedzieć, w którym miejscu życia są i gdzie chcą dojść. I żeby zawsze pamiętali o szkole, która będzie zawsze o nich pamiętać. a za stodnił tylko spi. Bażają stovicotkowych rezultatów, ale że żyti ważają wam, żeby mały mri, ale żeby te mrii schodził realizowany, żeby były dobrymi i czesnymi ludźmi. Pamiętały, że one chce życie można ty na grożki. Tu już że za kilka rok, dostrzegamo się tu, znowu. Przyjdę tu i będę baczyć, że nasza szkoła trwaje. Że w naszej szkoli w się nie kilku gimnazysty, licealisty, ale uczni początkowej szkoły. W Weczora ja to ma szczerze ja Wam skażę. Czy skażę słowa drogi rogi mojej, na żal, początkowej szkoły nie budę, a gimnazją? A gimnazji też nie budę. Budę tylko licej. A śodnie to Wam tak. Tak jak pered wami karne tak i przed ją karne majbutnie Wziął Wam dobro. <słyski>